Co się w ogóle dzieje w momencie, kiedy kontrola faktycznie ma miejsce? Złożyliśmy swój PIT, zapłaciliśmy podatek, Urząd Skarbowy wraca do nas z propozycją kontroli. Normalną rzeczą jest, że kontrolerzy mają pełne prawo zażądać od nas pełnej dokumentacji wszystkich naszych transakcji. Chcą mieć pewność, że wszystkie koszta, jakie wpisaliśmy w naszym PIT-cie, są prawidłowe, są udokumentowane, faktycznie miały miejsce, tak samo później jak wypłacanie naszych kryptowalut oraz oczywiście wszystkie transakcje, ponieważ Urząd Skarbowy ma prawo dowiedzieć się, w jaki sposób dla przykładu doszedłeś z 10 tysięcy złotych powiedzmy do miliona. Jeżeli podczas takiej kontroli nie będziesz miał potwierdzeń wpłat, zostaną one najprawdopodobniej usunięte z Twoich rozliczeń. Tutaj jednak trzeba uważać, za chwilę jeszcze więcej o tym powiemy, ponieważ jeżeli będziemy naciągać rzeczywistość i nie będziemy wpisywać prawdy w naszych PIT-ach, wiąże się oczywiście to z pewnymi konsekwencjami. Natomiast na obecną chwilę otrzymałem taką informację, że jeżeli nawet pojawia się kontrola, co jak już wiecie jest rzadkie, ale się zdarza, w takich przypadkach, kiedy nie możemy udokumentować naszych wpłat, zostają one wyrzucone z naszej deklaracji PIT. Kontrolerzy jednak czasami starają się schytrzyć i mogą poprosić nas o dokumenty podczas czynności sprawdzających, czyli nie podczas kontroli, ale podczas czynności sprawdzających. I co jest bardzo istotne, mamy prawo na tym etapie tego odmówić. Dlaczego akurat czasami wybierają tę ścieżkę? Ano dlatego, że jest tam bardzo dużo papierologii, jeżeli chodzi stricte o kontrolę. Są raporty, są protokoły, które trzeba sporządzić, a jeżeli dostarczymy dokumenty podczas czynności sprawdzających, wtedy tych obowiązków dla kontrolerów nie ma.